Ja spotykałem wielu terapeutów, ja spotkałem psychologów, ja mam opinie z oddziałów psychiatrycznych, które mówiły: niereformowalny chłopak, nie jesteśmy w stanie pomóc temu chłopakowi. I nagle spotykam Pana Boga, który mówił: ja z ciebie nie zrezygnuję. No więc y, historia mojego życia rozpoczyna się w patologicznej rodzinie, gdzie tato i mama nadużywają alkoholu. Kiedy miałem około siedmiu lat, e, mój tato wyszedł z więzienia i bardzo chciał nas odzyskać, chciał, żebyśmy wrócili do domu. Mamy już nie było, rozeszli się z mamą. Mama poznała e, kogoś innego. I pamiętam, że po jednej z, z powrotów do domu tato bardzo mocno popił alkohol, e, bardzo nas pobił. I to były takie pierwsze momenty, kiedy zacząłem ubliżać Bogu. I ja wtedy byłem przekonany, mój obraz Boga, jak, kiedy byłem dzieckiem, to był obraz Boga, który podzielił świat na tych, których kocha i tych, których, tych, którymi nie jest zainteresowany. I, I tak zaczęły się moje kradzieże. Ja pamiętam, jak spotkałem starszych kumpli, oni powiedzieli, ty będziesz świetnym złodziejem. Ja miałem kontrast, ponieważ pedagodzy i nauczyciele mówili, ty jesteś e, taki jak twoja matka, ty jesteś taki jak twój ojciec, ty skończysz tragicznie. I ja pomyślałem, skoro dorośli ludzie dzisiaj tak o mnie mówią, to ja mówię, to ja tak nie chcę. I pamiętam, spotkałem takiego starszego chłopaka, on powiedział, a ty będziesz świetnie kradł, ty jesteś drobny, ty będziesz nam otwierał okna i tak dalej. Ja mówiłem, kurde, to ja chcę być dobrym złodziejem. I pamiętam taki moment, kiedy w życiu uciekłem z domu, trafiłem do pogotowia opiekuńczego i kiedy jechałem z radiowozem, z policjantem, ten policjant powiedział, trafisz do pogotowia opiekuńczego. I ja pamiętam, jak moje serce biło tak pogodnie, tak spokojnie, ja się cieszyłem, mówię, pogotowie opiekuńcze. Jak sama nazwa wskazuje, pogotowie, mówię, wow, już wszystko będzie okej, już nikt mnie nie pobije, już wszystko będzie super. Ja pamiętam, jak ja płakałem, miałem dość, już, już było mi wszystko jedno. I tam spotkałem kolegę, który powiedział, jak będziesz wdychał rozpuszczalnik, to nie będzie bolało. On dał mi rozpuszczalnik, ja poczułem ciepło i odpłynąłem. I to był mój high life, ja już nic nie chciałem więcej. I choćby cały świat mi wtedy mówił o miłości, to była moja miłość. Odnalazłem mój pokój, moje bezpieczeństwo. Przećpałem swoje życie. Co kradłem, to sprzedawałem za narkotyki, można powiedzieć, za amfetaminę. I któregoś razu, kiedy ćpaliśmy bardzo mocno, już byłem tak zajechany, byłem po prostu. Miałem, była zwała, więc ćpałem po raz kolejny, byłem chudy, zniszczony po śmierci. Ja wiedziałem, że, że idzie po mnie śmierć, że ja umrę za chwilę, że coś się ze mną stanie strasznego. I, i pamiętam, jak biegłem pod kościół, to była jesień. I jak pod kościołem klęczałem, mówiłem, zmień mnie, proszę cię, uratuj mnie. I ja pod kościołem zobaczyłem Pana Jezusa na Golgocie.
e, który wisiał na krzyżu. I tam pamiętam, jak patrzyłem i zobaczyłem Jezusa, który wisiał na krzyżu i on, i słyszałem cichy głos, wiszę tutaj za ciebie. Nie za tych ludzi, ja wiszę za ciebie, za twoje kradzieże, za dziesiony, za rozboje. Ja mówię, jak to za moje? I pamiętam, jak płakałem i Bóg powiedział, już ci wybaczyłem. Ja, i, i zaczęła się moja przemiana, kiedy pierwszy raz y, naprawdę popłakałem się pod kościołem, y, doświadczyłem takiego, takiej głębokiej przemiany, y, jakby, tak jak mnie ktoś wykąpał pierwszy raz. To jest dla mnie Boże miłosierdzie, że ja mogę ciągle do Pana Boga wracać. I Jezus powiedział, sprawiedliwy siedemdziesiąt siedem razy upadnie, ale wstanie i pójdzie dalej. To jest łaska. Miłosierdzie to jest dla mnie łaska, która na nowo pozwala mi wracać do, do mojego taty, do Pana Boga i mogę mówić mu o tym, co zrobiłem źle, a On mówi, przeprosić Go i powiedzieć, Boże, chcę, chcę się z tego oczyścić. I ja tymi słowami, Jezu, ufam Tobie, bardzo często rozpoczynam, rozpoczynam moją modlitwę. To są, to, więc to jest takie moje e, głęboka myśl o tym, że naprawdę Jezus jest moją nadzieją. Ponieważ ja bardzo często tymi słowami modlę się i mówię, Jezu, ja ufam tylko Tobie w, w najtrudniejszych sytuacjach mojego życia. Ja mogę polegać tylko na Tobie. E, poszedłem na A W F na studia, rozpocząłem studia na sportowe. Rzuciłem narkotyki, rzuciłem papierosy, skończyłem studia na sportowe z wynikiem dobrym, zacząłem biegać w półmaratonach. Ale w międzyczasie moja mama popełniła samobójstwo, leżała w stanie krytycznym w szpitalu. Pamiętam, jak zamknąłem się w pokoju i powiedziałem, co mam powiedzieć kobiecie, która kiedy miałem osiem lat połamała mi nos, stała na ulicach, sprzedawała się i w zasadzie nawet raz w życiu nie powiedziała mi, że mnie kocha. Mówię, jak mam tej kobiecie przebaczyć? Mówię, ja nawet nie umiem do niej powiedzieć mamo. Ja pamiętam, wsiadłem, wsiadłem w, w środki komunikacji, pojechałem do mojej mamy na salę. Lekarz powiedział, mama jest w stanie krytycznym, nie wiem, czy pana słyszy. Ja powiedziałem, jeżeli Bóg mnie tu przysłał, to jeszcze będę rozmawiał z mamą i się z nią modlił. Tak było. Mama odzyskała świadomość, pamiętam, że strasznie cierpiała. I pierwszy raz powiedziałem do tej kobiety, mamusiu. I mówię, pamiętam, jak moja mama płakała, jak płakaliśmy i złapaliśmy się za ręce. I ona powiedziała, to jest mój ostatni czas, Dobromir, chciałem ci powiedzieć, że bardzo cię kocham. Ja powiedziałem, zobaczysz, że jeszcze wyjdziesz z tego. Ja też cię kocham, mamo. I pamiętam, jak wychodziłem ze szpitala, mówię, wracam tu jutro, mówię, spotkam się z mamą, będziemy się razem modlić. I godzinę później zadzwonił lekarz, jechałem tramwajem. Ten lekarz mówi, mama odeszła. Ja nie umiem zawsze przebaczać, ponieważ my jako ludzie nie mamy cierpliwości. Nasza miłość jest zmysłowa, cielesna. Jeżeli nie kochamy z Boga, to kochamy przez chwilę. A Pan Bóg, On w swojej cierpliwości powiedział, ja jestem, moja łaska trwa na wieki. Ja się dzisiaj tego uczę, że Bóg jest łaskawy na wieki, ale On mówi inną rzecz, ale wasz czas na ziemi się kończy. I wy potrzebujecie w tym czasie odnaleźć mnie.
Dziś wielu ludzi pyta mnie, jak to możliwe, żeby ktoś taki jak ty się zmienił? Ja mówię, nie wiem jak. I ja wierzę w to, że Jezus stał się jedyną misją ratunkową, którą Pan Bóg mógł określić w czasie, żeby dać nam łaskę i nadzieję na to, że kiedyś zmieni się nasze życie. Więc tak długo, jak długo żyjemy na ziemi, Pan Bóg jest łaskawym Bogiem. I On zrobi wszystko, żeby uratować człowieka.